Szczęść Boże, moi kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jak zwykle lipiec to czas przygotowań do pieszej pielgrzymki wrocławskiej, na którą dzisiaj bardzo serdecznie Was zapraszam. W tym roku będziemy pielgrzymować, mamy nadzieję, zupełnie w innej atmosferze, a więc będziemy mogli pielgrzymować jako wspólnota wiary. Czas pandemii stwarzał różnego rodzaju ograniczenia. Tym razem nasza pielgrzymka rusza na trasę w całości jak minionych lat. Głównym myślą przewodnią naszej pielgrzymki są słowa: Chrystus jest naszym pokojem. To jest w kontekście roku duszpasterskiego, posłani w pokoju Chrystusa. Pragniemy wraz z Maryją pielgrzymować w tym roku, prosząc o pokój, oczywiście pokój na świecie, zwłaszcza na Ukrainie, pokój w naszych sercach, pokój w naszej ojczyźnie. Szczególne wyzwanie dla nas to przede wszystkim być ludźmi pokoju. Nasza pielgrzymka jak co roku wyrusza drugiego sierpnia z naszej Archikatedry Wrocławskiej. Natomiast na Jasnej Górze będziemy dziesiątego sierpnia dziękować za czas pielgrzymki. Serdecznie Was wszystkich zapraszam, aby ten czas pielgrzymowania był czasem budowania pokoju między nami, budowania pokoju w ojczyźnie i całym świecie. Szczęść Boże!